W Rewie odbyło się zwodowanie nowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kosakowie. Mowa o pontonie typu R I P. Sprzęt wykorzystywany będzie do akcji ratunkowych na wodach Zatoki Puckiej.
Nowy pojazd Ochotniczej Straży Pożarnej w Kosakowie został zwodowany w Zatoce Puckiej.
Mamy nadzieję, że ta łódź bardzo przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa, szczególnie na akwenie na Zatoce Puckiej. Chociaż chcielibyśmy sobie życzyć, żeby wypływała, mówiąc krótko, jak najrzadziej, żeby akcji ratowniczych było jak najmniej, ale cieszymy się, że ta łódź zasiliła, że tak powiem, szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej i że będzie służyć dla dobra wszystkich mieszkańców, a szczególnie tych, którzy aktywnie korzystają z Zatoki Puckiej.
Ta łódź e, znacznie poprawi bezpieczeństwo e, w gminie Kosakowo. Jest to w pełni profesjonalny sprzęt, łódź e, pełnomorska z pełnym wyposażeniem. E, Strażacy będą mogli e, naprawdę w bardzo bezpieczny i profesjonalny sposób udzielać pomocy e, ludziom, którzy jej potrzebują na morzu.
Nowa łódź to ponton typu R I B wyposażony w silnik o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Jednak w tym przypadku równie ważne jak moc maszyny jest to, co ma na swoim pokładzie.
Na wyposażeniu pontonu mamy G P S a, radio morskie, mapy morskie, także bardzo dużo urządzeń, które nam wspomoże przy akcjach ratowniczych na mo-, na wodzie. Gmina ma dużą linię brzegową, surferzy, kajty i ludzie na jachtach, motorówkach, coraz więcej tego sprzętu jest, także my też musimy iść z czasem i z postępem i dlatego ten nowy R I B naprawdę nam przysłuży do bezpiecznego spędzania czasu na wodzie.
Po zwodowaniu i krótkim rejsie testowym odbył się pokaz możliwości nowej łodzi Kosakowskiej Ochotniczej Straży Pożarnej, podczas którego zainscenizowano moment ratowania topiącego się surfera.